Cześć robaczki kochane, słuchajcie, dzisiaj outfit of the day, e, strój dnia, czy jakkolwiek to nazwał. E, idę na imprezę, to jest impreza niespodzianka i najpierw e, będziemy przygotowywać całe pomieszczenie, balony i te inne sprawy. I słuchajcie, tak, tak będę wyglądała później. I to są e, buty z Irregular Choice, no są takie śmieszne strasznie. E, później spodnie z Odigiera i one mają tutaj na pupie taki, e, taki napis. Wyżej jest e, bluzka z River Island i e, z Risa marynarka. I tak wygląda bluzka, ja Wam ją pokazywałam już kiedyś em, w jakimś haulu. Zwykła czarna mała torebka z Teda Bakera. Em, na ustach mam, na ustach mam em, błyszczyk z N Y Xa w kolorze Crystal Soda. Włosów nie mam jakoś szczególnie upiętych, tak tylko, em, znaczy wyprostowane i nic poza tym. Em, na paznokciach mam e, bordowy lakier z Orly, e, mój pierścionek ze Swarovskiego, zegarek z Juicy. To Wam pokazałam, to Wam pokazałam. Aha, i zanim zaczniemy imprezę, to będziemy, tak jak Wam mówiłam, przygotowywać wszystko i żebym się nie pozabijała o różne dziwne rzeczy e, i żebym przy okazji komuś nie zrobiła krzywdy. To na początek będę miała takie najnormalniejsze w świecie e, baletki i no i generalnie ym, tak one wyglądają. Moje białe nogi, mi się nogi nigdy nie opalają. Tutaj są te drugie buty i tak wygląda cały, cały... <laughs> Wiecie co, moja mama jest po prostu nie do podrobienia. Tak wygląda cały outfit, tak wygląda to wszystko, <laughs> słuchajcie, z tyłu. Em, no, torebka, aha, i perfumy to y, Juicy, te, o których Wam mówiłam. No, to ja zmykam na imprezę i mam nadzieję, że będziecie się bawić równie dobrze jak ja. Buziaczki, robaczki, pa.